Cześć, witam Was na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć i pokazać bardzo fajny set, a właściwie sety z serii Monkie Kid, oczywiście by LEGO. Jak widzicie, przede mną stoją trzy sety, które posiadam z tej serii. Tylko trzy, ponieważ no, nie jestem w stanie oczywiście kupować wszystkich zestawów LEGO wypuszczanych każdego roku, ponieważ no, nie miałbym miejsca, gdzie te zestawy przechowywać. Natomiast te sety no, bardzo mi się spodobały, ponieważ oczywiście przedstawiają, jak widzicie, albo tutaj dużego mecha wojownika, demonicznego byka, czy królową pająków. No i uważam, że wyglądają naprawdę nieziemsko i świetnie będą prezentować się na moich półkach. Obok by chociażby figurek ze Star Warsów czy innych zestawów LEGO. Seria Monkie Kid powstała w 2020 roku i bazuje ona przede wszystkim na kulturze chińskiej. Powstała w oparciu o chińskie opowiadania, czyli jest to stosunkowo młoda seria, natomiast do dziś LEGO zdążyło wypuścić już 26 setów. Czyli jak widzicie, posiadając 3 sety i tak posiadam całkiem spory udział całej kolekcji wypuszczonej do dnia dzisiejszego przez LEGO. A tak naprawdę, jeżeli się nad tym zastanowić, to posiadam 4 sety, ponieważ ten zestaw BrickHeadz Monkey King oczywiście też pochodzi z tej serii. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałem się skupić na zestawie numer 80010, czyli demoniczny byk, którego tutaj przed sobą widzicie. Zestaw ten został wydany w roku 2020, czyli tak jak wspomniałem, kiedy ta seria w ogóle ujrzała światło dzienne. Liczy sobie 1051 elementów, zawiera 3 minifigurki, oprócz oczywiście tytułowego demonicznego byka. Bardzo fajne minifigurki, trzeba to dodać. Mimo że ten set jest stosunkowo nowy i wydaje mi się, że ciągle jest dostępny w sprzedaży, jego cena katalogowa to 359 zł 99 groszy, natomiast jest on niedostępny już od dłuższego czasu, ponieważ od dłuższego czasu planowałem jego nabycie. No i w związku z tym, iż nie można go było kupić w sklepie LEGO, ani w sumie nigdzie indziej po cenie detalicznej lub niższej od tej ceny, postanowiłem zakupić ten zestaw na Allegro, płacąc za niego 549 zł, czyli no całkiem sporo, patrząc na to, że zestaw no, Nie ma jeszcze w pełni 2 lat. Powiem Wam szczerze, nie mogę doczekać się już, aż figurka będzie gotowa, bo wygląda naprawdę obłędnie. No i jestem ciekaw, jak będzie wyglądała na żywo, jakich rozmiarów będzie. No i tak jak tutaj widzicie, na pewno posiada unikatowe klocki, czyli świecące klocki. Zakładam, że pod tym klockiem tutaj widać jest bateryjka, no i pewnie jakiś włącznik, który powoduje, że to serce tego demonicznego byka będzie świeciło, a co z tym idzie, pewnie będzie prezentował się niesamowicie na moich półkach pośród mojej kolekcji. Stojąc koło tych dwóch setów, no myślę, że będą tworzyły niesamowite trio. Nie pozostaje zatem mi nic innego, jak zerwać plomby i zobaczyć, co znajduje się w środku. A w opakowaniu standardowo woreczki zawierające części, ponumerowano od 1 do 9. Dodatkowy woreczek z dość nietypowymi częściami techniksowymi. Arkusz z naklejkami, bardzo fajnymi naklejkami, sztandar smoka i instrukcja. I przy instrukcji na chwilę się zatrzymam, ponieważ instrukcja wygląda naprawdę obłędnie. Myślę, że jest to najładniejsza instrukcja, jaką miałem dotychczas przyjemność oglądać czy stosować. Jakość jej wykonania, ten papier jest tak delikatny, no naprawdę robi to niesamowite, niesamowite wrażenie. No, jest to coś, czego wcześniej nie widziałem. W ogóle zobaczcie, jak widać, co będziemy budować w danym woreczku, czyli w woreczku numer 4, tu jest cały mech i widzimy, że będziemy w tym momencie budować te elementy. Naprawdę instrukcja mnie tutaj niesamowicie zaskoczyła, oczywiście bardzo pozytywnie. No, co tylko tutaj nakręca mnie jeszcze bardziej, by zabrać się za budowę tej jednostki. A tutaj widzicie informację, tak jak myślałem, właśnie pod klockiem znajduje się otwór, właściwie odkręca się dolną pokrywę tego klocka, wkłada się baterię i ten klocek świeci. Jak to wygląda w praktyce, zobaczymy, oczywiście pod warunkiem, że LEGO dołączyło bateryjkę do zestawu, ponieważ na pewno nie dysponuję w domu tak małą baterią. Nie pozostaje mi zatem nic innego, jak zabrać się do pracy i złożyć ten niesamowity zestaw.
Kilka godzin później i set jest złożony. I muszę Wam powiedzieć, że zrobił na mnie naprawdę ogromne wrażenie. Uważam, że jest to jeden z lepszych setów, jakie budowałem ostatnio. Oczywiście zupełnie coś innego niż budynki modularne czy pojazdy. No jeżeli chodzi o figurki takie budowane z Lego, no to absolutnie jestem pod wrażeniem. No, nie ma nawet co porównywać tego zestawu do chociażby figurek, budowanych figurek z Star Warsów. I myślę, że w mojej kolekcji nie mam jeszcze takiego zestawu, który mógłbym porównać do tego właśnie modelu. Natomiast naprawdę uważam, że jest to fantastyczny zestaw. Sam byk jest po prostu potężny. Bardzo dużo detali, unikatowych klocków, których no, nie znajdziemy w innych setach. Bardzo ciekawe ich zastosowanie. No, widzicie na przykład tutaj ten topór, który dzierży w dłoni. Bardzo fajne wykorzystanie tego technicznego klocka, który wykorzystywany jest bodajże jako maszt w niektórych zestawach. Niewiele naklejek, które jednak robią świetną robotę, aby dodać detali temu modelowi. Oczywiście ten unikatowy klocek, który no, świeci po naciśnięciu przycisku, który też robi tutaj robotę. Ma on dość sporo ruchomych elementów, czyli są to ręce, które akurat mają bardzo duży zakres ruchu, ponieważ można je podnosić w górę, w dół, w prawo, w lewo. Nogi są zbudowane w sposób raczej prosty, w sensie takim, że poza tym, że on może się wyprostować, co oczywiście ciężko mi zrobić jedną ręką. O, widzicie teraz, wyprostował się, natomiast w takiej pozycji on na pewno przechyli się do tyłu. Ok, jeszcze to ustał, natomiast nie pozostawiłbym go w tej pozycji na dłużej, ponieważ jest on tutaj w niej bardzo niestabilny. Bardzo fajnie też wyglądają nogi byka, te potężne stopy, no, które utrzymują tak naprawdę go w pozycji stojącej. Bardzo dużo detali, no, dość silne i stabilne nogi, co powoduje, że ten, no, co by nie powiedzieć, potężny byk stoi dość stabilnie.
Jedyny minus jest taki, że te nogi no, nie są w stanie zmienić swojej pozycji, czyli nie jesteśmy w stanie zrobić takiego wykroku, ponieważ tutaj wszystko zamontowane jest na stałe. I jedyne, co możemy robić, to pochylić go do przodu lub odgiąć do tyłu, tak jak przed chwilą pokazywałem. Natomiast pewnie najbardziej stabilny on jest w takiej lekko pochylonej pozie, co też wygląda jak poza taka gotowości do szarży i myślę, że temu bykowi pasuje. Jeżeli miałbym powiedzieć o minusach tego zestawu, no to na pewno będzie to sposób montowania głowy, który powoduje, że ona może tylko i wyłącznie w takiej pozycji się utrzymać, ponieważ jak zobaczycie, ona jest tylko i wyłącznie wpięta tutaj tym klockiem, przez co też stosunkowo łatwo ją wyciągnąć. Idzie, nie jesteśmy w stanie na przykład ustawić byka patrzącego się w górę. Ta głowa zawsze opadnie. I jedyne, co możemy zrobić, to po prostu odgiąć go do tyłu. Tak jak powiedziałem, to jest maksimum tego, co jesteśmy w stanie zrobić. Wtedy głowa patrzy się na wprost, natomiast ta pozycja jest, wydaje mi się, odrobinę nienaturalna. Minusem na pewno będzie też tył byka, ponieważ tutaj no, twórcy nie pochylili się nad tym, aby zabudować go tak, jak jest zabudowany z przodu, no, co powoduje, że tak naprawdę z tyłu ten byk, no, przede wszystkim nie widać, że to jest byk, ale wygląda no, zdecydowanie mniej atrakcyjnie. Oczywiście ja będę go prezentował na swoich półkach, więc tej strony raczej nikt nie zobaczy, więc mi akurat to nie będzie przeszkadzało. Natomiast wydaje mi się, że już przy tak pięknym i dużym modelu, no, można było się pokusić o jakieś wykończenie tego tyłu. I jeszcze tylko test świecącej klatki piersiowej. No i muszę powiedzieć, że oczywiście na kamerze tego tak dobrze nie widać, natomiast na żywo wygląda to naprawdę spektakularnie. A tutaj macie porównanie, jak byk prezentuje się zaraz obok generała Grievousa serii no, tych budowanych figurek. Posiadam całą serię, tam na półkach widzicie tylko jeszcze Boba Fetta i Luke'a Skywalkera, natomiast tam z tyłu są wszystkie pozostałe, mam całą serię, no i tak naprawdę czekają na to, żebym je zbudował. Natomiast generał Grievous jest największym z tych setów, no i myślę, że będzie tutaj no, służył za dobre porównanie dla naszego byczka. No i oczywiście poza rozmiarami czy wzrostem, no nie ma dalej co porównywać. Byk zbudowany jest oczywiście ze znacznie większej liczby klocków, w czasie gdy Generał Grievous jest zbudowany jest wyłącznie z klocków technicznych i tych specjalnych klocków właśnie zaprojektowanych pod Bionicle i te figurki Star Warsów. No i oczywiście byk ma zdecydowanie więcej detali, ciekawszą kolorystykę. No i myślę, że zdecydowanie będzie moim numerem jeden, jeżeli chodzi o figurki zbudowane z Lego. Ale ten zestaw to oczywiście nie tylko figura byka, ale również trzy bardzo fajne mini figurki. Tutaj mamy tego tytułowego Monkie Kida, który, no, tak jak przyjrzałem się serii, występuje praktycznie w każdym zestawie. Mimo wszystko uważam, że jest to bardzo fajna figurka. No, mamy tą no, złą czarownicę, wiedźmę, nie wiem, jak ją nazwać, ponieważ aż tak nie interesuję się serią Monkie Kid. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że no, wygląda naprawdę zjawiskowo. Bardzo fajna figurka. No i chyba moja ulubiona figurka w tym zestawie. Ta świnka z tym, no, aparatem, kamerą. Nie wiem, co to jest. No, powiem Wam szczerze, jestem nią zachwycony. Chwilę się zastanawiałem, czy kupić ten zestaw pomimo ceny, za jaką obecnie można go nabyć, ponieważ no, nie wiedziałem, kiedy Lego znów udostępni ten zestaw na swojej stronie, czy w ogóle on jest jeszcze dostępny. Natomiast no, po zbudowaniu tego zestawu uważam, że była to bardzo dobra decyzja, ponieważ ten zestaw bardzo mi się podoba. Myślę, że będzie to jeden z moich ulubionych setów. No i teraz pozostaje mi tylko znaleźć miejsce na moich półkach, aby go należycie wyeksponować. No, Wam cóż mogę powiedzieć, polecam Wam ten zestaw bardzo mocno. Jestem ciekaw, jak on będzie się prezentował zaraz obok tego mecha z zestawu Monkie Kid, który mogliście zobaczyć na początku tego filmu. No więc myślę, że stosunkowo niedługo zabiorę się też za budowę tego zestawu. Tyle na dzisiaj w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!